Zastanawiasz się, jak skutecznie zatrzymać procesy starzenia się skóry i chcesz możliwie najdłużej cieszyć się piękną, nawilżoną i gładką cerą? Kiedy jesteśmy młodzi, skóra nie ma problemów z produkcją cennego kolagenu i elastyny. Nasza twarz jest więc jędrna i gładka, a skóra szybko się regeneruje. Zarówno upływające lata, dieta oraz czynniki stresogenne zaburzają procesy regeneracji w naszym ciele, tym samym wpływając na pogorszenie się wyglądu oraz kondycji cery. Oto rozwiązanie, dzięki któremu znacznie poprawisz jej wygląd i to bez skomplikowanych zabiegów albo skalpela. Kosmoceutyki Larens są idealną propozycją dla wszystkich kobiet, które cenią sobie wysoką efektywność zabiegów kosmetycznych i zależy im na kompleksowym działaniu. Dlaczego tak świetnie działa? Jako jedyni na świecie posiadają patent pozyskiwania bioaktywnego kolagenu i rybich peptydów, znanych jako BIOPEPTIDE COMPLEX. Wśród różnorodności zastosowanych składników aktywnych istotne miejsce zajmują innowacyjne substancje o nieprzeciętnych właściwościach na polu pielęgnacji skóry, ze szczególnym naciskiem na działanie anti-aging. Kolagen gwarantuje jędrność, właściwy poziom nawilżenia skóry oraz ciągłą odnowę jej komórek. Peptydy natomiast docierają do głębszych struktur skóry, stymulując wewnętrzne procesy jej regeneracji i odbudowy. Cera wyrównuje swoją fakturę i koloryt, zyskując przy tym na jędrności, elastyczności i nawilżeniu. Klientki salonu Kanon Piękna niezwykle chwalą sobie zabiegi z wykorzystaniem preparatów Larens. Jak same przyznają, efekty w niektórych przypadkach są porównywalne do tych, które uzyskuje się przy bardziej kosztownych zabiegach kosmetycznych. Chcesz osobiście spróbować niezwykłego działania kosmoceutyków Larens? Sprawdź już teraz listę dostępnych zabiegów na naszej stronie i zrób coś dla siebie. Kanon Piękna. Pomagamy kobietom zachwycić sobą świat.